Hej, cześć! Jak się masz? Witaj w kolejnym odcinku, gdzie buduję ten szalony projekt, jakim jest Polonez Truck dwa zero z kompresorem. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to w karcie na górze masz odnośnik do poprzednich filmów, koniecznie je sobie zobacz. A teraz już nie przedłużając, zapraszam na film, intro! No dobra, plan na ten odcinek jest taki, że chciałbym ogarnąć bak. Chcę go wyczyścić w środku za pomocą elektrolizy, zobaczymy, jak to pójdzie. Chcę też go ogarnąć na zewnątrz, przygotować go do malowania. W międzyczasie będę oczywiście szlifował ramę, czego nie zdążyłem zrobić w ostatnim odcinku, tak żeby też była gotowa do podkładowania. W takim razie bez zbędnego gadania przebieram się. No dobra, to biorę się do pracy. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, raczej nie. Ale w środku jest trochę rdzy i jest sporo syfu. Spróbuję go najpierw wypłukać wodą. No a potem zobaczymy, co dalej. Mam nadzieję, że tutaj nigdzie nie powypadają dziury, bo szczerze mówiąc nie chciałbym kupować drugiego baku.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the everything.
Nie wiem, czy to widać, ale udało mi się wydobyć ze środka trochę tego pyłu. Jest go tam jeszcze więcej. Nie widzicie go. Jest go tam jeszcze trochę więcej i tak jakby jakaś cyna zalegała. Prawdopodobnie kiedyś ktoś naprawiał ten bak. E, nie bardzo jest to jak wyjąć. Nie wsadzę tam ręki, dlatego wymyśliłem, że po prostu za pomocą taśmy klejącej spróbuję to wyciągnąć. Może głupie, ale jeśli zadziała, no to znaczy, że nie było głupie. No i udało się wyciągnąć. Także głupi patent z taśmą działa, polecam serdecznie. Największy syf udało się wyciągnąć, te największe elementy. Resztę tego pyłu tam gdzieś się udało wytrzepać, trochę go zostało, ale jeszcze wypłukam to wszystko wodą, więc mam nadzieję, że uda się go usunąć. Teraz wlatuję szczotka druciana na wiertarce, czyszczę go z zewnątrz, a potem go umyję.
Dobra, jedna strona jest już wyczyszczona. O dziwo nie ma tutaj żadnych takich głębszych wżerów. Wszystko wygląda nieźle. Natomiast będzie to trzeba jeszcze porządnie zmyć rozpuszczalnikiem, bo cały ten bak jest niestety wysmarowany biteksem. No i ciężko to idzie. No ale może właśnie dzięki temu przynajmniej z tej strony jest on w niezłym stanie. No zaraz zobaczę, co będzie dalej. Zmywanie biteksu trwa i trwa. Benzyna, szmatka. No i jedziemy. No dobra, jedna strona jest już umyta, wygląda tak. I myślę, że teraz to bez problemu będzie się dało fajnie polakierować. Tu jest to miejsce, gdzie ten bak musiał być naprawiany. Jeszcze jak go zaleję wodą, to zobaczę, czy jest na pewno szczelny. No i mamy dzień drugi walki z bakiem. Przywiozłem sobie jeszcze więcej benzyny, żeby dobrze wymyć ten cały bitex. Jak uda się to zrobić, to następnie go wypłukam i zobaczę, czy będzie potrzebna ta elektroliza, bo szczerze mówiąc, zaglądając do środka, wydaje mi się, że może nie będzie to konieczne. Natomiast jeśli tak właśnie będzie, to dzisiaj już pójdzie podkład antykorozyjny. Bak płukam po prostu wodą z węża. Zrobię to dwa trzy razy. Elektroliza nie będzie konieczna. Później jak wyschnie, przepłukam go jeszcze benzyną. No i dzisiaj już wleci podkład. No dobra, bak nie wymaga jednak czyszczenia, dlatego biorę się za jego oklejanie, odtłuszczam go i maluję go podkładem. Pierwsza myśl była taka, żeby malować to kompresorem, natomiast po zastanowieniu zrobię to po prostu pędzlem. Myślę, że też będzie ok. Ta powierzchnia i tak jest tam mocno nierówna, więc myślę, że to nie będzie miało żadnego znaczenia. A zależy mi też na tym, żeby to pomalować grubo, żeby to dobrze było zabezpieczone.
Kolejny dzień pracy nad bakiem. Ostatnio całość udało się pomalować podkładem, dlatego dziś trzeba to pomalować w kolor i całość będzie skończona. Przed chwilą przyszła do mnie paczka i bierzemy się do pracy. Spray wiadomo, ten sam co zawsze. Kolor ciemny, szary. Myślę, że będzie ok. No dobra, tam jest moja lakiernia w polu. Tutaj mam spray. Pamiętajcie tylko, że kiedy malujecie puszką, to należy ją bardzo dobrze wymieszać i można ją też ogrzać jakąś opalarką, ewentualnie suszarką do włosów. Można też nalać gorącej wody do garnka i po prostu go wsadzić na chwilę. No i dobra, bak jest skończony, prezentuje się on w ten sposób. Jeśli chodzi o koszta, to naprawdę znikome. Czasowo wyszłoby to dużo krócej, gdyby nie był on wysmarowany biteksem. To zajęło mi najwięcej czasu niestety. W tym momencie pozostało go jedynie uzbroić i można go montować do auta. W tym odcinku to wszystko. Koniecznie obserwuj kanał, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych filmów z tym samochodem. A jeśli mowa o Polonezie, to wrzucam wam tutaj przedpremierowo oryginalne żelowe naklejki jeden sześć i chuj do Poloneza właśnie. Choć oczywiście możesz sobie ją nakleić też na inne auto. Jeśli jesteś zainteresowany taką wlepą, to napisz do mnie na tego maila, bądź po prostu odezwij się na Instagramie. Jak zawsze bardzo dziękuję, że zobaczyłeś do samego końca i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!